Dobra, lecimy!
Lecimy dur.
Osiad zaczyna.
No to, to niedobrze. Co to w dupę jest?
No jak możesz nie wiedzieć? E, mamy tutaj taką personę, nazywa się Wiśnia Cw...
Czereśnie.
Że ma takie o i mu pałka staje i jak widzi drugiego mężczyznę gołego.
Co?
I jaki on jest? Na przykład też masz to, nie? I jakie to jest? Jaki jest ten płomień? Jaki jest ten płomień? Inny, <laughs> inny niż gorący.
No jak to?
Trochę, trochę mniej, trochę mniej.
Jak, jak go... Parzy.
Jaki, jaki jest wiśnia? Parzy.
Tak jest wiśnia w parze. Dobra, na pięć literku.
Co to kurwa jest?
Jaki, jaki giga czad.
Gipsiak, ty masz jakiś kurwa paraliż obustronny?
No nie, no żeby tego nie zgadnąć, no.
Ale jak ty to narysowałeś, debilu?
No jak, no wszystko widzisz, no.
To wygląda jak Shrek.
No chujowo fest. Muszę rysować, jak wam powiem jebana blachara, to będziecie wiedzieć o, o co chodzi. Się poluje na potwory pod
A!
O.
remizą.
Aha!
Kurwa.
Będziesz.
We.
No
U.
Parowiec?
Robię jesteś człowieku.
Tam jesteś parowiec, kurwa.
Nie wiem, jeszcze miałem do wyboru Dorę.
Kurna.
Ej, Dora była zajebista, kurwa. Ona stała na molo i pytała, gdzie jest morze, kurwa.
<laughs>
Bajkę dla takich spierdolin jak my.
Ja.
Tak?
No i wiem się jak debil.
Mama, mama...
<laughs> Jak to się pisze?
Pasibus. Ej, a pasibus.
Już macie kółko, nie? Bardzo proste kółko macie, nie?
Osiad my to pić lubimy.
Że ćwiartka?
Kreska.
<laughs> Świat.
Ej, jak narysować Kim Kardashian?
No, dużą dupę po prostu narysuj.
I tu masz takie coś i se tą maszyną sterujesz.
Co w dupę?
W dupę, w dupę to cię biorą. No już lepiej wytłumaczyć nie umiem, elektrykiem jestem.
Kurwa hemoroidy, nie?
Ja to...
Hemoroidy to ty masz, kurwa. Ci się brązowa woda z dupy leje, kurwa, zamiast iść do lekarza, to dalej żresz, kurwa.
E?
Dupsko ci kręci.
Pilot!
Nie wiem, co to jest.
Pomieszczenie w burdelu, biuro. Wiesz, lepsza praca w burdelu niż burdel w pracy.
Dobra, dobra. Mamy tak, mamy chłopa, nie? On ma, on ma fujarę,
No.
No.
kurwa, wyciągniętą.
No.
I on tą fujarą kręci, kurwa, nie?
No. Śmigło helikopter, kurwa.
No śmigło.
Co?
Że macie takie urządzenie, które was chłodzi. Wibrator.
Okej.
Wibrator. Gipsiak się chłodzi wibratorem, te.
Więc tak, to jest scena ogólnie, to są jakieś krzesła, nie? To nieważne jest.
Dorota Wellman.
To są, to są jakieś krzesła, to nieważne jest, to coś występuje, też nieważne.
Dorota Wellman.
I tu jest taka jedna pewna znana osobowość, nie?
No i co?
Z takim fajnym kapeluszem.
Od razu wiedziałem, od razu.
Z takim <laughs> fajnym kapeluszem, nie?
<laughs>
I za nim jest taki fajny gościu z karabinem. Taki fajny gościu z kapeluszem i za nim jest...
Ja myślałem, że może Kennedy, ale kurwa.
Dobra, kurwa, to będzie głupie, to
Energii, tak, tak!
Nie, Kennedy to był...
będzie głupie.
Ty.
Macie tak, macie tak, macie tak. Teraz zgadnijcie tego nazwę, jedna z wielu. Nie, nie kuta. Pręd. Tak naplet na cztery litery, kurwa.
Pręt.
Ja, Pręd.
No ja... No jak?
Kret.
Człowieku, słuchaj tego. Penis, piór, flet, piór, naplet, pręt. Czekaj, e...
Re!
Kret.
Co to jest w ogóle?
Ja.
Jaj.
Ale zaraz ci się ban kończy i gramy, kurwa, Miraża.
Tak, wracamy do tego gówna.
Co? Szachy?
Pachy.
E...
Bałty.
Taki...
Nie, bez podpowiedzi, nie.
Bełtyk chyba.
Macie gościa, nie?
Mamy
Ubrań. Znaczy ma ubrania, ale nie ma spodni.
O.
Ma, ma, uznajmy, że ma kurwa taką koszuleczkę.
O.
Jest podziurawiona w pizdu, jest smutny, brudny cały.
A!
Co?
Kurwa w gównie ujebany debil.
Droga żółta koszulka.
No kurwa, no pierwszy lepszy kolor dałem, pacanie.
A, a co to, a co ma kurde koszulkę?
Jan, Jan Papież drugi. Kurwa, też jesteś bezdomny, zamknij dupę.
<laughs>
To, że drzwi nie mam, to nie znaczy, że jestem
Jesteś bezdrzwiowy, kurwa.
ty bezpłodny i zamknij pizdę.
<laughs> Też kurwa, może to i lepiej, jakbym był bezpłodny, przynajmniej mu się nie wjebał taki problem jak ty. To jest tego.
No jaki jest Pudzian, no? Jaki Pudzian jest?
Czemu skrzydła, nie?
Co?
Jak jest na przykład słaby, wolny, to jaki jest Pudzian?
Co?
Słaby, wolny, to jaki może być jeszcze?
No zjebany.
Co on kutasy ma zamiast co on?
To nie twoja matka, zostaw ją.
Przyimek jaki może być? Na S.
Daje.
Silny, debile.
Brzuch. <laughs>
Jaki?
No i się wygadał te.
<laughs> No.
Misie kolorowe, to będzie dobre.
Matnug. To będzie dobre.
Potęga.
A, a tu już tyle?
A to już, tak?
Dildo.
Anakonda? O! <laughs>
<laughs> No ja pierdolę się wygadał.
No ale...
Jak wcześniej Mati rysował bezdomnego, nie?
Domny.
To oni lubią na tym spać.
Menel?
No.
Lubią na tym spać, Menel?
<laughs>